Cześć, witajcie. Jestem teraz na Felczaka, na naszym ogródku, który jest objęty programem 100% mama, 0% alkoholu. Przyszłam, żeby pokazać Wam, jak może być pięknie i cicho w środku miasta. Jesteśmy tuż przy Jasnych Błoniach. Za mną widzicie kwitnącą różę, a dalej pokażę Wam, jak jest brzydko, ale planujemy, żeby było troszeczkę przyjaźniej. Zapraszam. Tutaj jest róża, o której Wam mówiłam i ona kiedyś wspaniale rosła przy furtce, natomiast tej furtki teraz już nie ma, ponieważ ktoś zniszczył ogrodzenie i gdzieś mniej więcej w tym miejscu właśnie, gdzie stoi moja woda, w tym miejscu będzie wejście na nasz ogródek. Tutaj będzie linia, tutaj na razie ktoś wyrzuca śmieci, a tu jest miejsce parkingowe. Więc wygląda to niestety nieciekawie. Ja chcę Wam tylko powiedzieć, że jest przyjemnie, chłodno, ale jednocześnie słonecznie. Te drzewa nie dają dużego cienia. Jest i trochę cienia, i trochę właśnie miejsca, gdzie można usiąść i zasięgnąć witaminy D3. No i właśnie gdzieś w okolicach tego drzewa, które będzie naszym największym przyjacielem, zamierzamy ustawić dwie ławeczki. To wszystko będzie uprzątnięte. Tu będzie kompostownik. U góry widzicie bez, kwitnie na fioletowo. Pięknie, teraz już nie przekwitł, ale trzymajcie mnie za słowo. A tutaj zobaczcie, co mamy. To jeszcze w spadku po poprzednikach. Będzie można przyjść i skubnąć porzeczek. To są porzeczki czerwone, super kwaśne, rewelacyjnie wyglądają. Jeszcze zostało jedno drzewko, które oczywiście też pozostawimy. I pokażę Wam, jak wygląda to w dole. Tutaj jest wejście do naszej sali warsztatowej, w której będzie szkoła rodzenia i nasze spotkania. I naszym zadaniem będzie jeszcze przesunięcie tego murku, który widzicie, i zrobienie schodów, tak żebyśmy mogli wchodzić i wychodzić na ogródek zarówno ze strony lokalu, jak i od strony podwórka. Podwórko wygląda z drugiej strony w ten sposób. Tutaj jeszcze są nasze okna i tutaj te rury będą przekształcone w taki sposób, byśmy mogły zbierać wodę.